Miałoby to sens.
O, teraz prawdopodobnie idzie, bo już nie wywala mi żadnego błędu. Okej.
Tak jest. Cześć Michale.
Cześć Arku, dzień dobry.
Dzień dobry. Pierwszy live ZapytajVC. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
To prawdopodobnie nie działa, także możemy się... Dlatego też go nigdzie nie promowaliśmy, nie reklamowaliśmy. Sam będę zaskoczony, jeśli skończymy i okaże się, że rzeczywiście to poszło.
Michał, optymistą, trochę działa. Dobra, słuchaj, to załóżmy, że działa. To pogadajmy w ogóle, dlaczego live. Co my tutaj robimy teraz? Dlaczego w ogóle tego live robimy?
Tak, robimy to z prostej przyczyny. Live'y są dosyć proste do zrobienia, a jak już rozkminiliśmy, jak się je włącza w ogóle. Natomiast są o tyle proste, że nie wymagają gościa i nie... My jesteśmy troszeczkę, mamy perfekcjonistyczne podejście i próbujemy zrobić tak, żeby ci goście dobrze wypadli, co powoduje, że trzeba te odcinki, które nagrywamy normalnie, nie wiem, pomontować i to trochę czasu zajmuje.
No i dodatkowo mamy jeszcze inne tematy, które chcemy pogadać, nie? Takie ogólne.
Tak, ale głównie pierwsza taka motywacja jest taka, że po prostu chcielibyśmy mieć dla naszych widzów coś częściej niż raz na 2 tygodnie, bo taki rytm mamy z nagraniami z gośćmi. Nagrywać co tydzień nie wyrobimy się po prostu, za dużo to zajmuje czasu i energii. Natomiast między nami we dwóch jesteśmy w stanie rozmawiać szybciej, prościej i to nie wymaga jeszcze koordynowania się z trzecią osobą. I tak jak powiedziałeś, mamy od czasu do czasu sporo do powiedzenia. No i a skoro mamy platformę, czyli swój kanał YouTube'owy, no to możemy ją wykorzystywać.
Możemy sobie po prostu pogadać. To słuchaj, nakręciliśmy 7 wywiadów do tej pory.
Ja mam na dysku 8.
Pojawiło się... Masz na dysku 8?
Tak.
A, no tak, bo jeden dopiero pójdzie w najbliższy czwartek.
Tak.
Natomiast pojawiło się kilka ciekawych tematów chyba, które mnie przynajmniej zaskoczyły. Czy ty pamiętasz jakieś wątki takie, które... Albo z wywiadów?
Człowieku, jest sobota, niedziela rano, nic nie pamiętam. <laughs>
Nic nie pamiętasz. No, mnie strasznie zaskoczyło rozmowy na temat obecności konkretnych inwestorów w cap table. Także kiedyś to się pojawiło w 2 czy 3 odcinkach. Ja nie pamiętam, żeby ktoś kiedyś o tym mówił albo rozmawiał. Czy ty słyszałeś? Ktoś się skarżył z inwestorów, no bo to wtedy już nie, a może z founderów na to, że wiesz, że obecność takiego człowieka albo funduszu to szkodzi?
No, myślę, że tak. Znaczy, jak gdybym był, nie wiem, startupowcem, który szuka finansowania, to od niektórych inwestorów bym pieniędzy zwyczajnie nie chciał, nie? I wydaje mi się, że to prawda i faktycznie ten wątek, który nam się tam przewinął kilka razy, o tym, że nie jest tylko ważne, kto, znaczy jak ten cap table jest podzielony, ale też kto tam jest na pokładzie, jest jakimś tam ważną rzeczą, ważnym sygnałem i mam nadzieję, że będziemy mieli okazję jakby w kolejnych nagraniach trochę więcej pociągnąć naszych gości za język na ten temat. Mnie najbardziej interesuje, żeby zaczęli sypać po prostu i powiedzieli, hej, to z kim na pewno byś nie wszedł do spółki. <laughs>
Bo obawiam się, że to jest niemożliwe, ale ja bym chyba poszukał, wiesz co, w jaki sposób oceniają, albo w jaki sposób się dowiadują, wiesz, wcześniej, nie? Zanim usłyszą coś na rynku o jakimś niefajnym partnerze, co wiesz, co to robi, nie? Czy, no, nie wiem, w jaki sposób oceniać takiego inwestora?
Tak, no właśnie pewnie pijesz do tego, że już próbowaliśmy wyciągnąć tę informację od naszych widzów. Wrzuciliśmy na Discordzie i chyba na fejsie też takie pytanie właśnie, jak oceniają swoich inwestorów, znaczy przyszłych inwestorów ewentualnych, na co zwracają uwagę. I mam nadzieję, że uda nam się czegoś dowiedzieć. Czekamy, <laughs> nasz kanał na Discordzie jest, nasz serwer na Discordzie jest otwarty i można tam pisać o swoich
W preferencjach, doświadczeniach.
pomysłach, preferencjach.
Można też pisać na priwa, bo to może też nie być takie super oczywiste, żeby od razu się chwalić albo zdradzać swoje tajemnice, wiesz, w jaki sposób oceniasz inwestora, ale tu wiesz, z jednej strony tak, masz rację, bo piłem do tego, że chciałbym wiedzieć, jak startupowcy oceniają, no bo każdy pewnie ma jakieś inne rzeczy, ale też jak inwestorzy oceniają innych inwestorów. To też jest dla mnie super ciekawy wątek.
Okej. No, pewnie źle.
Nie? <laughs> No, zobaczymy. Słuchaj, drugi wątek, który mi się pojawił się i w odcinku o venture buildingu, ale też pojawił się w odcinku z Jankiem, który opowiadał o tym, że menadżerowie z korporacji powinni wychodzić i robić startupy. No to właśnie ludzie z korporacji robią startupy, nie? To są różne światy. Czy ty w ogóle wiesz, a z drugiej strony wiemy, że wiesz, że przeciętny startupowiec w Stanach to ma tam 40 lat i jest doświadczonym gościem i robi ten, nie? Te startupy, to czy ty wierzysz w to, że w Polsce ludzie z korporacji zaczną wychodzić i robić te startupy?
No wiesz, no jakby wydaje mi się, że doświadczenia iluś tam ostatnich lat pokazują dosyć dokładnie, dosyć konkretnie, że zakładanie przedsiębiorstwa, możemy je nazwać startupem czy jakoś tam inaczej, to jednak niekoniecznie jest zabawa dla, nie wiem, absolwentów szkoły średniej albo studentów, tak? To znaczy oczywiście mogą i to czasem wypala raz na ileś razy, natomiast no, ludzie z doświadczeniem i którzy już mają na koncie jakieś własne własne produkty, własne doświadczenia jakieś tam branżowe, to są jednak niezbędni, żeby zbudować coś, co po prostu dobrze działa, ma większą szansę na powodzenie, więc no, coraz, znaczy raz, że coraz starsi pewnie ludzie się biorą za zakładanie startupu, dwa, no, że skąd jeśli nie z doświadczenia na przykład korporacyjnego, tak? No, muszą te 20 lat kariery spędzić, tak? Niekoniecznie będą to przedsiębiorcy, którzy wcześniej robili inne przedsiębiorstwa. Też wydaje mi się, że jeśli ktoś, nie wiem, prowadził jakiś offline'owy biznes, sklep, albo restaurację, albo jeszcze coś takiego, to bardzo trudno będzie tą osobę namówić na założenie startupu, bo to jest zupełnie inna jakby akceptacja poziomu ryzyka, który może się pojawić. Natomiast dla kogoś, kto sobie dłużej na ten temat przemyśla i wcześniej pracował po prostu, nie wiem, na etacie czy na kontrakcie, być może w którymś momencie może zdecydować, że czas zastosować swoje umiejętności czy swoje kontakty i zmienić je na firmę. I wtedy ten przeskok jest bardziej naturalny może.
No kurde, to ciekawe, bo ja bym dokładnie odwrotnie powiedział. To, że ten, kto wiesz, ten, kto już prowadził restaurację albo prowadził jakikolwiek biznes, to wiesz, czym to się wiąże, nie? A tak człowiek z korporacji, który ma wszystko poukładane, to chyba to jest dopiero skok na głęboką wodę.
No wiesz co, no dla mnie to ja na to tak patrzę, że jednak to ryzyko jest znacznie, znacznie większe. Jak ktoś był przyzwyczajony do biznesów, które po prostu działały, były powtarzalne, jakby opierały się na modelach biznesowych, które po prostu można sobie podejrzeć, nie wiem, w mieście czy coś w tym stylu, no to ten przeskok do startupu jest znacznie trudniejszy, a z kolei ze świata, gdzie jakby korporacja jakby pomagała, wspierała, otaczała, to ten startupowiec korporacyjny, powiedzmy sobie, może nawet nie wiedzieć, jak jest strasznie i dlatego może mu być łatwiej zaryzykować. Nie? To taka jest moja.
Spoko. No i może też venture building też może mu pomagać, nie? Tak jak sobie myślę, że to jest jakaś tam droga.
No, tak, znaczy i też pewnie łatwiej takiej osobie znaleźć, kurczę, dobry zespół, bo nie wiem, ma już dużo kontaktów, jest rozpoznawalny, ma więcej kapitału prawdopodobnie.
Zna się na tym, co chce zrobić i tak dalej, i tak dalej.
Tak, natomiast rzeczywiście jest to jakiś taki temat, który gdzieś tam się przewija i jest to jakiś ciekawy wątek, w sensie skąd się biorą ludzie, którzy zakładają startupy technologiczne i czy to mogą być ludzie, którzy nie mieli wcześniej z tym nic wspólnego, tylko robili korporacyjne rzeczy.
Ciekawe. Wiesz co, to ostatni wątek mam taki, który sobie tam wynotowałem z tych naszych rozmów, to z kolei fundusze CVC tworzone przez kilka korporacji. Jakby popraw mnie, może ja nie wiem, ale ja w Polsce nie kojarzę takiego funduszu, gdzie kilka korporacji się zrzuciło do kupy i zrobiło. Znaczy koinwestycje były CVC na pewno, bo znam takie, Ale nie ma w Polsce chyba funduszy CVC tworzonych przez kilka podmiotów. A w zeszłym tygodniu gdzieś tam pojawiła się informacja, że Porsche i Deutsche Telekom wchodzą tutaj do Polski z funduszem CVC.
Tak, i fundusz Deutsche Telekomu, tak. Trzy podmioty w sumie. Znaczy dwa.
No to
No, wydaje mi się, że to jest model, który jest znany za granicą, tak? Zresztą wydaje mi się, że chyba Janek nam właśnie mówił o takich ubezpieczeniowych o CVC.
on się pojawił kilka razy, bo i Gosia mówiła, i Monika chyba mówiła, i Janek mówił, nie?
Tak.
Także no właśnie, co to oznacza dla polskiego rynku? Czy w ogóle powinniśmy się bać, ruszać się, co robić?
Tak, tylko właśnie akurat Małgorzata, wydaje mi się, że była też bezpośrednio zaangażowana w otwieranie takich CVC-ów, a one były jednak zawsze jednoźródłowe, powiedzmy, nie z jakiegoś powodu, nie wiem, nie udało się w Polsce na razie zrobić takiego CVC z wieloma uczestnikami naraz. Natomiast no, jest to coś, co ewidentnie przychodzi do nas z zachodu. Jeśli rzeczywiście ten Porsche i Deutsche Telekom zaczynają myśleć o otwarciu w Polsce takiego funduszu, no to pewnie za chwilę pojawią się następne, nie? Ale bać dlaczego? Co jest w tym strasznego?
No nie wiem, no właśnie, nie wiem, czy to jest szansa, zagrożenie? Można uczyć się od nich, można współpracować?
Ale zagrożenie dla kogo? Bo w sensie dla mnie tutaj przed komputerem?
No dla funduszy. Nie, no dla ciebie przed komputerem, który właśnie kombinuje startup i chciałby, wiesz, od CVC dostać pieniądze, no to na pewno to jest, wiesz, otrzymanie od takiego funduszu to jest jakaś pewnie walidacja, nie?
W porządku.
I możliwość skoku na trochę większy rynek, większe dotarcie i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ale wydaje mi się, że jak to się nazywa? Dla innych funduszy, to dlaczego jest to ryzyko? No pojawia się nowy podmiot z pieniędzmi i można z nim koinwestować, tak? I czy tam jest, kurczę, czy tam są dwie firmy w nim, czy pięć, czy siedem, to jakby to źródła kapitału, nic więcej, nie?
Okej, ciekawe. No wiesz, jak słyszymy ciągle o smart money i o tym, co się daje oprócz pieniędzy, to nie wiem, czy to tylko źródło kapitału.
No nie, znaczy wydaje mi się, że akurat jak jeszcze myślimy rzeczywiście o tym konkretnym CVC, który tutaj się wtacza, no to wiesz, Deutsche Telekom od dłuższego czasu jest aktywny na polskim rynku z różnych takich startupowych historii, tak?
Nie.
I akcelerator, sam byłem z jedną moją firmą w takim akceleratorze i mają jakieś od dłuższego czasu tu są obecni przez swoje programy takie czy inne, więc ten rynek mają nieźle wymacany i pewnie w którymś momencie doszli do wniosku, że trzeba, by powiedzieliśmy tam A, B, to teraz trzeba powiedzieć CVC, nie? Więc
Sprytny, sprytny.
<laughs> Nie wiem, jak do tego to Porsche pasuje, ale no, ja nie znam się, jestem tutaj kibicem na trybunach, nie.
Skromnym wideoblogerem. Dobra, słuchaj, bo skoro gadamy o inwestorach, to ostatnio pojawiły się takie wpisy, wiesz, na Facebookach, LinkedInach, są ludzie, którzy chcą rozdawać pieniądze tym startupom. Piotrek Konieczny pisze o milionie złotych, Szymon Negacz pisze, że chętnie też by dał komuś jakieś pieniądze. Co tu się w ogóle dzieje, nie? Co to za model, że ludzie piszą po prostu?
Kryzys na rynku nieruchomości.
<laughs> Nie ma, już skończyły się kawalerki do kupowania, tak znowu nawiązując do tego, o czym rozmawialiśmy w jednym odcinku.
Bardzo możliwe, albo może na przykład tacy prywatni inwestorzy już mają tyle tych kawalerek nakupowane i w ogóle, że zaczynają dywersyfikować, nie? Na razie od małych kwot, tu bańka, tam bańka, ale to ciekawe. Znaczy, znowu, my się poruszamy w jakiejś, tu użyję słowa znowu bańka, my się poruszamy w jakimś tam sferze informacyjnej. To nie jest pierwszy raz, kiedy jacyś prywatni inwestorzy zaczynają inwestować, tak? Tylko po prostu zaczął się pojawiać taki trend, że ludzie o tym publicznie piszą w swoich mediach społecznościowych. W ogóle inwestorzy korzystają z mediów społecznościowych, to nie są jacyś tam wąsacze, którzy się dorobili na skupie węgla, czy tam czymś takim, nie? Tylko to są ludzie z branży cyfrowych i używają cyfrowych metod do tego, żeby powiedzieć światu, że będą inwestować. Także dosyć naturalne, ale fajne.
Czy na pewno fajny sygnał dla rynku, nie? No bo to wiesz, biorąc pod uwagę, że nie wiem, w tej chwili konkurs na pieniądze publiczne, tam do 12 lutego trzeba składać podania na nowe fundusze i tak dalej, i tak dalej, to myślę, że pojawienie się takich ludzi, którzy publicznie mówią i mają rzeczywiście, tak jak mówisz, to cyfrowe w ogóle DNA gdzieś, to jest super sygnał dla, wiesz, dla startupów, tak? A dla funduszy znowu, czy ta konkurencja, bo to wiesz, ja zawsze myślę o kilku stronach tego równania. Czy dla funduszy to fajnie, że taki pojawia się Piotrek Konieczny i rzuca tą bańkę?
Wiesz, no, ja z jedną z tych osób, które wymieniłeś, sobie pogadałem wczoraj, już nie pamiętam. No i no, dosyć oszałamiająca liczba jakby pitch decków tam leciała mu do skrzynki pocztowej, nie? To oznacza, że jest bardzo dużo firm, które szukają finansowania i to też może oznaczać, że rzeczywiście nie ma teraz pieniędzy na rynku w funduszach albo No dobrze, że ktoś wypełnia tę dziurę.
Spoko, ciekawe, ciekawe. Na pewno powinniśmy to śledzić i sobie oglądać, nie? Jak to się będzie rozwijać.
Może zaprosimy któregoś z tych inwestorów do naszego odcinka kiedyś.
Może. Słuchaj, powinniśmy się pochwalić też, że oprócz live'a tego dzisiaj, to odpaliliśmy podcast.
Znaczy tak, znaczy, bo my trochę jesteśmy podcastem, w sensie siedzi tam dwóch facetów, czasem ktoś trzeci i gadają i można tego słuchać bez obrazu i chyba bez obrazu jest lepiej nawet. I tylko to jest na YouTubie od początku, bo uznaliśmy z różnych przyczyn, że YouTube będzie najciekawszą platformą do dystrybucji tego, co chcemy robić. Natomiast tak, rzeczywiście tu jakoś nie zdradzę wielkiej tajemnicy, jeśli powiem, że Arek jest wielkim fanem podcastów i subskrybuje tam pierdylion różnych podcastów.
Tak jest.
Ja subskrybuję 0 podcastów, więc mamy tutaj jakieś dynamiczne napięcie istnieje.
Kreatywne napięcie.
Kreatywne, tak. Natomiast po to, że pewnie nie dla wszystkich YouTube jest taką podstawową platformą konsumpcji treści cyfrowych, więc gdzieś tam kliknąłem 5 razy w jakieś pstryczki i zrobiłem tak, że, znaczy wspólnie zrobiliśmy, tylko to ja pstrykałem. Że rzeczywiście ZapytajVC, wywiady ZapytajVC są dostępne na wszystkich liczących się platformach podcastowych i będą się tam pojawiały kolejne, myślę, że nie wiem, dzień po premierze na YouTubie będą wpadały też podcasty, więc jeśli z jakiegoś powodu wolicie korzystać z, nie wiem, Apple'a, czy tam Spotify'a, czy jeszcze jakiejś innej niszowej platformy, to tam jesteśmy. Oczywiście dajcie nam znać, czy to dobrze brzmi, bo nie przerabialiśmy tego specjalnie pod kątem podcastów. Pierwsze odcinki, te najstarsze, mają wkurzającą muzyczkę w tle. Już nie ma, nie będzie w następnych. Ale no, dajcie znać, czy nas tam słychać i czy dobrze się słucha i co możemy poprawić, żeby lepiej to działało w podcastach. Natomiast nie mamy planów robienia wyłącznie podcastu, tak?
No tego...
Znaczy,
Nie, nie, nie. To tylko jest jeden z kanałów i tego też się uczymy, tak? Więc to te takie uwagi nam pomogą, jakby nie patrzeć.
tak.
No, podcast to jedna z rzeczy, którą chcemy zrobić, albo już zrobiliśmy w tym roku. Mamy plany ciekawe. Chcemy się pojawić na pewnej konferencji z fajnymi rzeczami.
Tak, będzie można nas spotkać na żywo też.
Potrzebujemy spotkać na żywo. Natomiast chcemy wrócić jeszcze raz do tego, o czym mówiłeś na początku, czyli chcemy was poprosić, drodzy widzowie, żebyście nam dali znać, w jaki sposób oceniacie inwestorów, bo to jest związane z jednym z naszych projektów. Mamy nadzieję, że to zrobi coś fajnego na rynku, ale potrzebujemy waszej pomocy. Dajcie znać, w jaki sposób oceniacie inwestorów. Czy na przykład ten, kto pojawia się na ZapytajVC, dostaje punkty dodatnie, ujemne, czy jak to działa, czy w ogóle to ma znaczenie.
No bo to nam bardzo, bardzo pomoże. Co jeszcze? Zapraszamy na Discorda, nie?
Tak, zapraszam na Discorda. Mam nadzieję, że to się trochę rozrusza. Mam już dosyć sporo odcinków, o których można dyskutować. Poruszamy w nich mnóstwo różnych tematów. Z przyczyn zupełnie obiektywnych nie jesteśmy w stanie gadać dłużej niż te 40-50 minut z gościem, bo po prostu. Więc niektóre rzeczy się pojawiają w naszych odcinkach tylko hasłowo, a mogą być bardzo interesujące. I jeśli macie taki, nie wiem, niedosyt cokolwiek, to dobrym pomysłem jest wbicie właśnie się na Discorda i zapytanie nas. Czasem jest tak, że możemy coś powiedzieć więcej, czasem gość nam coś więcej powiedział na jakiś temat. Można tam z nami rozmawiać i to jest najlepsze miejsce do tego. Link do tego Discorda gdzieś oczywiście wrzucę koniec transmisji, tak znajdziecie go również. On jest w opisie kanału.
Super. Jeszcze jedną rzecz, że wykorzystaliśmy przerwę świąteczną, noworoczną, żeby się pojawić na wszystkich możliwych kanałach chyba, bo jesteśmy i na Facebooku, i na Xie pojawiliśmy się, tak, i na Instagramie, i na LinkedInie nawet.
Tak, ZapytajVC doczekało się swojego profilu, można nas tam zasubskrybować, zaśledzić, polubić, nie wiem, w zależności od platformy.
więc to
<laughs>
tak jest. Polecajcie też, no bo to nam pomaga zadawać chyba lepsze pytania ciekawszym gościom. Ale tych ciekawych gości mamy zakolejkowanych, więc to też spokojnie.
W najbliższych dniach dowiecie się kto. Na Discordzie będą profile tych nadchodzących gości.
Mamy zaplanowane już 4 wywiady, tak jak dobrze pamiętam, także jak się pojawią te profile, to będzie można zobaczyć. Okej, Michale, słuchaj, bo to 20 minut gadamy.
Wystarczy. Ja już się zmęczyłem. <laughs>
Zmęczyłeś się doskonale. Więc co, dziękujemy za to, że dotrwaliście do tego momentu i do usłyszenia pewnie za 2 tygodnie w kolejnej.
Tak, mniej więcej co drugi tydzień, znaczy rytm będzie taki, że w każdy czwartek puszczamy transmisję, nagranie wywiadu z gościem, tak jak do tej pory, i gdzieś w okolicach weekendu tego kolejnego, nie wiem, czwartek, piątek, czwartek to już taki mały piątek, nie? A piątek to sobota praktycznie. Więc w którejś z tych dni, czwartek, piątek, sobota, kiedy nie ma nagrania z gościem, to będziemy puszczali live'a. Mam nadzieję, że te live'y będą ciekawe.
Tak jest. <laughs> Do zobaczenia na waszych ekranach, do usłyszenia w waszych słuchawkach.